Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Samsung A pięćdziesiąt pięć możemy zmienić datę i czas. Także zapraszam do oglądania. Aby zmienić datę i czas, musimy przejść do ustawień. Także wchodzimy w ustawienia. Następnie schodzimy na sam dół i szukamy zarządzanie ogólne. Gdy już mamy tą opcję, klikamy ją. Następnie klikamy czwartą opcję, data i godzina. Jak widzicie, tutaj mamy cztery różne opcje. Automatyczna data i godzina, automatyczna strefa czasowa, ustaw strefę czasową według lokalizacji waszego telefonu, czyli będziemy w Ameryce, no to mamy kilka godzin do przodu, jesteśmy w, w Egipcie, mamy godzinę do przodu i wtedy automatycznie nam się telefon ustawia tam, gdzie jest aktualnie lokalizacja jego. Format dwudziestoczterogodzinny, czyli mamy tak jak mamy w Ameryce, mamy pierwszą P M, drugą P M. Jak to wyłączymy, tak widzicie w lewym górnym rogu zniknie nam to zero przed tym, tylko będziemy mieć po prostu format dwunastogodzinny. Także ustawiamy sobie tak jak jest i aby zmienić datę i czas i godzinę, musimy po prostu wyłączyć automatyczną datę i teraz możemy sobie ustawić nasz czas. Ustawimy sobie dziewiątą czterdzieści, w telefonie ustawione jest dziewiąta czterdzieści. Automatyczna strefa czasowa, jak widzicie możemy sobie tutaj wyłączyć region, wybieramy sobie region Andora. I jak widzicie mamy teraz ustawioną na Andorę na dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na godzinę dziewiątą czterdzieści. Aby to naprawić, prosto klikamy jeszcze raz te dwa przyciski i telefon wraca nam do normy. Także dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Cześć!